Po dwóch i pół roku bycia razem, początkujący artysta Ben przeżywa rozstanie ze swoją pierwszą prawdziwą dziewczyną Suzy. Dziewczyna ciągle na niego krzyczy, a ponieważ on po prostu stoi i nie reaguje, ona również zaczyna rzucać w niego przedmiotami. Ben powinien skupić się na ostatnim roku studiów, ale nie może przestać myśleć o zerwaniu, ponieważ nie rozumie, dlaczego tak się stało. Nie pomaga mu to, że musi patrzeć, jak Suzy flirtuje z nowym facetem podczas obiadu, co sprawia, że zastanawia się, czy go nie zdradzała. Jego najlepszy przyjaciel Sean mówi, że potrzebuje odbicia, aby poczuć się lepiej, ale Ben ma trudności z zaufaniem radom faceta, który zawsze ma straszne szczęście do kobiet. Podczas zajęć plastycznych zaczyna rysować piękną koleżankę z klasy zamiast modelki, za co nauczycielka go karci. Mieszkając w domu studenckim, Ben dzieli budynek ze stu dwudziestoma osobami w swoim wieku, więc każdej nocy słyszy, jak się kochają. Dzisiejszej nocy nie może zasnąć, więc postanawia zadzwonić do Suzy, budząc ją. Przeprasza ją i prosi, by do siebie wrócili, ale ona odmawia i wspomina o nowym chłopaku. Później Ben nadal nie może zasnąć i zaczyna oglądać swoje zdjęcia z Suzy. Rozważa ich spalenie, ale nie może się do tego zmusić. W miarę upływu dni Ben cierpi na bezsenność. Próbuje wielu metod, aby zasnąć, ale nic nie działa, a mimo że wybiera różne zajęcia, aby być zajętym, jego myśli wciąż wracają do Suzy. Pewnego wieczoru kupuje przekąski w sklepie spożywczym i zauważa, że szukają pracowników na nocną zmianę. Wypełnia aplikację i kończy się na tym, że podczas rozmowy kwalifikacyjnej traci przytomność, ale i tak dostaje pracę. Teraz Ben może zacząć wykorzystywać swoją bezsenność do zarabiania pieniędzy. Jedną z jego współpracowniczek jest kasjerka Sharon, która jest bardzo miła i serdeczna. Pewnej nocy przychodzi spóźniona, a ich szef Jenkins beszta ją, ale Ben nie może nie zauważyć, że robi się trochę napalony. Praca okazuje się dość nudna, więc Ben ciągle się denerwuje i gapi na klientów, więc Jenkins musi go też ciągle karcić. Sharon trzyma zegarek zaklejony taśmą i unika patrzenia na zegar w sklepie, ponieważ patrzenie na czas sprawia, że czuje się wolniej. Drugim współpracownikiem Bena jest Barry, który kiedyś stał się wirusem w internecie z powodu głupiego filmiku rowerowego. Od tego czasu spędza noce w sklepie na swoim skuterze. Barry i Matt są odpowiedzialni za dział mięsny i spędzają czas na robieniu niestosownych żartów z produktów. Robią też psikusy, takie jak wkładanie niegrzecznie wyglądających butelek szamponu do koszyków kobiet, aby sprawdzić, czy kupią je jako brudne zabawki. Pewnej nocy, gdy Jenkinsa nie ma w pobliżu, Matt i Barry próbują rozpocząć wyścig skuterów, tylko po to, by zderzyć się z damskim wózkiem na zakupy. Mijają dwa tygodnie, a Ben utknął w nudnej rutynie sklepu. Zdesperowany, by znaleźć sposób na skrócenie swoich ośmiogodzinnych zmian, zaczyna wyobrażać sobie, że może zatrzymać czas, jakby zatrzymywał go za pomocą pilota. Wyobraża sobie, że spaceruje wśród wszystkich klientów bez bycia ocenianym lub gapionym, ale może gapić się na kobiety, które uważa za gorące, ile tylko chce.
Podczas tych wszystkich marzeń Ben myśli również o swojej przeszłości i o tym, jak zainteresował się uchwyceniem piękna w swojej sztuce. Kiedy był dzieckiem, jego rodzice przyjęli zagraniczną studentkę, która lubiła chodzić po domu bez ubrania. Widok jej nagiej postaci obudził w nim coś i wtedy zapragnął zatrzymać czas, by patrzeć na nią bez końca. Teraz wyobraża sobie, jak przydatna byłaby możliwość zatrzymania czasu. Mógłby rozbierać klientki sklepu i rysować je do woli, podziwiając ich piękno bez zastrzeżeń i osądzania. Mógłby zapełnić cały szkicownik tylko przypadkowymi kobietami robiącymi zakupy, a potem upewniłby się, że poprawi ich ubrania. Ben korzystał również z okazji do robienia psikusów, takich jak podkładanie Jenkinsa pod spadające przedmioty. W ciągu dnia Sean odwiedza Bena i namawia go do rozmowy o Suzy, ale Ben jest zmęczony, ponieważ w kółko dzieli się tymi samymi uczuciami, ale to nie pomaga w jego złamanym sercu. Ben i Sean dorastali razem i kiedy byli dziećmi, Sean pokazał Benowi brudne magazyny, które znalazł pod łóżkiem rodziców. To nauczyło Bena bardziej artystycznego sposobu patrzenia na ciało i tego, jak niektóre części wyglądają z bliska. Chłopcy dostali dreszczy w spodniach od oglądania czasopism, więc kiedy matka Seana przyłapała ich na gorącym uczynku, pomyślała, że są parą. Sean jest wielkim fanem jednonocnych przygód, które nazywa posiadaniem Natalii. Imię to pochodzi od nastoletniej sąsiadki, którą znał jako dziecko, a która brała pieniądze od facetów w zamian za pokazywanie im swoich intymności. W sklepie Ben pada ofiarą głupich żartów Barry'ego i Matta. Nowy pracownik Brian twierdzi, że zna sztuki walki i czyści używając specjalnych póz. Kiedy chłopaki wyśmiewają się z niego, Brian po prostu policzkuje Matta. Ben powoli podkochuje się w Sharon i nawet dzieli się z nią swoim jedzeniem, żałując, że nie może zatrzymać tej chwili na zawsze. Pewnej nocy Ben jest zdruzgotany, gdy dowiaduje się, że Matt zaprosił Sharon na randkę, a ona się zgodziła. Matt zaczyna wydawać sprośne odgłosy na temat swoich planów na randkę, więc Ben musi odejść, przypominając sobie wszystkie swoje zauroczenia. Jego pierwszą była zawodowa biegaczka, którą oglądał na Igrzyskach Olimpijskich. Podobała mu się, ponieważ biegała boso. Jego drugim zauroczeniem była nauczycielka biologii, ponieważ Ben lubił bardzo obcisłe swetry i ładne spódnice, które nosiła. Największym zauroczeniem ze wszystkich była koleżanka z klasy o imieniu Tania. Pewnego dnia złamała rękę i przyszła do klasy z gipsem, więc Ben lubił patrzeć, jak się z nim zmaga lub jak znajduje sposoby na leczenie swędzenia. Kiedy Tania poprosiła go o podpisanie gipsu, Ben narysował tylko X. Po zdjęciu gipsu jej ramię było pokryte włosami, a inni chłopcy wyśmiewali ją z tego powodu. Ben pocieszył ją i powiedział, że nadal jest piękna, więc zgodziła się zostać jego dziewczyną. Kiedy Tania poprosiła go o pierwszy pocałunek, Ben spanikował i powiedział jej, żeby spotkała się z nim następnego dnia. Miał nadzieję, że przyjście do szkoły w sobotę, bez nikogo w pobliżu, uczyni ten moment bardziej romantycznym. Jednak Tania nie pojawiła się na pocałunku i nigdy więcej nie przyszła do klasy, ponieważ rodzina wyprowadziła się z kraju. W teraźniejszości Ben i Sean grają w szachy, a Sean może powiedzieć, że Ben nadal nie czuje się dobrze, ponieważ przegrywa.
Ben dzieli się sytuacją z Sharon, a Sean radzi mu, aby nie tracił nadziei, ponieważ tylko jedna randka nic nie znaczy, ale Ben wie, że Sean staje się porywczy na pierwszej randce, więc jego rada nic nie znaczy. Następnego dnia, gdy zaczyna się nocna zmiana, Matt opowiada grupie wszystkie szczegóły dotyczące jego randki z Sharon, w tym opis jej nagiego ciała. Rozmowę przerywa Jenkins, który ogłasza, że w następny weekend będą grać mecz piłki nożnej przeciwko pracownikom z innego oddziału. Kiedy nadchodzi ten dzień, Sharon pojawia się, by im kibicować, a Ben musi obserwować, jak Matt z nią flirtuje. Druga drużyna ma ładne stroje i dobrą komunikację, więc grupa Bena nie ma wielkich nadziei. Kiedy mecz w końcu się rozpoczyna, druga drużyna natychmiast okazuje się lepsza. Grupa Bena ciągle się przewraca i wpada na siebie, nie wspominając o tym, że Jenkins wykonuje telefony służbowe na środku boiska. Ich przeciwnicy czasami grają nieczysto, ale sędzia wydaje się tego nie zauważać, a drużyna Bena musi powstrzymać Jenkinsa przed pobiciem go. Brian jest bardzo złym bramkarzem, któremu w jakiś sposób udaje się sprawić, że piłka odbija się prosto w jego pole bramkowe. Do końca meczu pozostała minuta, drużyna Bena przegrywa dwadzieścia sześć do zera, więc Jenkins chce, aby strzelili przynajmniej jedną bramkę przed końcem meczu. Zgodnie z planem Ben podaje piłkę do Jenkinsa, a ten kopie ją w pole bramkowe, ale piłka odbija się od metalowej poprzeczki. Matt natychmiast ją kopie i przypadkowo uderza Jenkinsa w twarz. Zmęczony całą tą błazenadą, Ben wyobraża sobie, jakby to było zatrzymać ten moment i wyjść z meczu, aby uniknąć wstydu. Przez chwilę wpatrywałby się w Sharon, zanim poszedłby po drinka, ale tę chwilę przerwałby dziwny hałas. Nagle ze sceny wybiegł mężczyzna, a Ben zdał sobie sprawę, jakim jest nieudacznikiem, że nawet w swoich fantazjach nie potrafi robić rzeczy dobrze. Wracając do meczu, nos Jenkinsa mocno krwawi, więc potrzebuje lekarza. Przed odwiezieniem szefa do szpitala, Matt prosi Bena o odwiezienie Sharon do domu. Jednak duet kończy w kawiarni. Ben pyta Sharon o jej związek z Mattem, ale ona mówi, że poszli do kina tylko jako przyjaciele. Jest przerażona, słysząc kłamstwa Matta, i wyjaśnia, że jest samotna, ponieważ jej ostatni chłopak przeprowadził się do U S A. W zamian Ben opowiada jej o Suzy. Rozmawiają przez chwilę o swoich życiowych wyborach, studiach i marzeniach na przyszłość. Sharon uważa, że malarze są romantyczni, ponieważ potrafią dostrzec piękno we wszystkim. Później, gdy Ben zabiera Sharon do domu, oboje czują się dość niezręcznie, więc ich próba pocałunku kończy się niepowodzeniem i pocałunkiem w policzek. Następnej nocy Jenkins przychodzi do pracy z kołnierzem szyjnym i bandażami na twarzy. Twierdzi, że nie czuje bólu i ogłasza, że będzie miał przyjęcie urodzinowe. Sharon prosi Bena, aby był jej randką na imprezie, a on się zgadza. Na osobności Jenkins mówi chłopakom, że chce mieć na imprezie tancerkę i prosi Bena o jej wynajęcie. Następnego popołudnia Ben prosi Shona o pomoc, a ten zgadza się pod warunkiem, że również weźmie udział w imprezie.
Duet idzie do baru i pije piwo, obserwując tancerkę, która jest trochę kiepska. Podczas gdy Sean negocjuje z nią, Ben nie może przestać wyobrażać sobie Sharon jako egzotycznej tancerki. Bez względu na to, ile dni lub tygodni minęło, Ben nadal nie może spać, mimo że nie myśli już zbyt wiele o Suzy. Podczas nocnych zmian wciąż wyobraża sobie, że ma moc zatrzymywania czasu, ale teraz zamiast patrzeć na przypadkowe kobiety, wpatruje się w Sharon i fantazjuje o tym, że ma cały czas na świecie, aby stworzyć setki jej obrazów. W noc poprzedzającą imprezę Sharon potwierdza, że idą razem i całuje Bena przed wyjściem ze sklepu. To leczy złamane serce Bena i w końcu może znowu spać. Następnego dnia dostaje telefon z galerii, że chcą kupić jego pracę. Ben jest podekscytowany, nie wiedząc, że to kolejny żart Barry'ego i Matta. Chwilę przed imprezą wszyscy zaczynają się szykować i spędzają absurdalną ilość czasu przed lustrem. Ben odbiera Sharon zgodnie z obietnicą, a Sean pojawia się ze swoim aktualnym romansem. Ku zaskoczeniu Bena, Suzy również jest na imprezie, ponieważ Jenkins jest bratem jej chłopaka. Mają nie, ale dobrze wychowane powitanie i Benowi udaje się ją zignorować bez wyrzutów sumienia. Kiedy niegrzeczna tancerka w końcu przybywa, oferuje dobry pokaz dla Jenkinsa, ale jej ochroniarz uniemożliwia mu dotknięcie jej. Sean nagrywa całą sytuację, a gdy tancerka odwraca się w stronę kamery, zdaje sobie sprawę, że to jego dawna sąsiadka Natalii, więc zaprasza ją na drinka. Tymczasem Jenkins próbuje pocałować Sharon i zaprasza ją do swojego pokoju. Sharon wciąż mu odmawia, ale Jenkins wciąż się do niej przystawia. Kiedy zmusza ją do zjedzenia popcornu, ona wypluwa go z powrotem do jego ust i wychodzi z pokoju, nie zauważając, że Jenkins się zakrztusił. Na górze Ben wpada na Suzy, która ponownie za wszystko przeprasza. Mówi, że nie może przestać o nim myśleć i całuje go w samą porę, by Sharon mogła ich zobaczyć. Sharon odwraca się, by odejść, więc nie zauważa, jak Ben odpycha Suzy. Kiedy Ben zdaje sobie sprawę z tego, co widziała Sharon, chciałby zatrzymać czas, a nawet przewinąć go do tyłu, aby zrobić wszystko poprawnie. Ciągle myśli o czymś, co mógłby powiedzieć, aby zmusić ją do pozostania, ale nic nie może zrobić i Sharon opuszcza imprezę, podczas gdy Barry zsuwa się na dół w pudełku. Później Ben idzie do apartamentowca Sharon, ale kiedy ona słyszy jego głos, odmawia otwarcia drzwi. Ben czeka, aż inna osoba wyjdzie i zakrada się do środka, aby pobiec na górę do mieszkania Sharon. Podobnie jak w przypadku Suzy, stoi tam, gdy Sharon krzyczy na niego z całą wściekłością świata. Po raz kolejny Ben odchodzi ze złamanym sercem i nie ma nic do roboty. Następnej nocy Barry przychodzi do pracy z kołnierzem, ponieważ został ranny podczas swojego wyczynu kaskaderskiego, a Sharon nigdzie nie widać. Kiedy Ben wraca do domu, odkrywa, że znów cierpi na bezsenność. W następną środę Ben udaje się do galerii i odkrywa, że to był tylko żart. Jednak właściciel galerii nadal ogląda jego pracę i jest pod wrażeniem, więc tym razem Ben umawia się na spotkanie. Jakiś czas później Sharon dostaje zaproszenie na własną wystawę Bena. W noc wydarzenia Sean zostaje odrzucony przez kolejną dziewczynę.
Ben jest szczęśliwy, widząc wielu ludzi podziwiających jego pracę, a nawet dostaje wizytówkę od właściciela galerii w Nowym Jorku, ale ma oczy tylko na przybycie Sharon. Jest zszokowana, gdy odkrywa, że większość obrazów przedstawia ją wyglądającą absolutnie oszałamiająco. Sharon gratuluje Benowi sukcesu i wyjaśnia, że dostała nową pracę w biurze podróży. Ben przeprasza za incydent na imprezie, a Sharon zauważa, że obrazy mówią same za siebie. W tym momencie Ben całuje Sharon i udaje, że zatrzymuje czas, ale zostawia Sharon niezamrożoną, aby mogli wyjść na zewnątrz. Śnieg przestał padać w połowie drogi i teraz para może się całować z pięknym widokiem wokół nich. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.